Dzisiaj przygotujemy sobie prosty przepis na fasolkę szparagową. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od dokładnego umycia fasolki. Fasolkę mamy już umytą i teraz z każdej fasolki musimy odciąć oba końce. I odkładamy do miski. Całą fasolkę mamy już pokrojoną, więc możemy przechodzić dalej. Bierzemy duży garnek, wrzucamy do niego fasolkę i zalewamy 3 litrami wody. Do fasoli dodajemy jedną łyżeczkę soli, albo nawet dwie. Włączamy duży ogień. Zamieszajmy. I fasolkę gotujemy przez około 10 minut od momentu wrzenia wody. Po 15 minutach możemy już fasolkę odcedzić i przelewamy zimną wodą, aby zatrzymać proces gotowania. Teraz na patelnię wrzucamy 100 g bułki tartej i delikatnie ją podsmażamy. Smażymy to na średnim ogniu, a masło wrzucamy dopiero po bułce tartej, dlatego żeby nam się ono po prostu nie spaliło. A do podsmażonej bułki dodajemy około 200 g masła. Zmniejszamy ogień na minimalny, czekamy, aż masło nam się rozpuści. Możemy je pociąć na mniejsze kawałki, aby się ono szybciej roztopiło. Jeśli bułka wymiesza się już całkowicie z masłem, możemy na patelnię przerzucać fasolkę. I dokładnie to teraz musimy wymieszać. Cały czas smażymy to na najmniejszym ogniu. Wyłączamy ogień i gotową fasolkę możemy już przekładać na talerze. A ja już dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i zostawienia subskrypcji. I smacznego! Spróbujcie koniecznie tego przepisu.